Cześć kochani, ja nazywam się Julitta Dębska, jestem coachem relacji i w tym odcinku będę kontynuować serię o wpływie naszego temperamentu na jakość naszych związków. Jeżeli oglądałeś pierwszy odcinek z serii, w którym przedstawiłam Ci typ temperamentu, jakim jest eksplorator, czyli mój osobisty typ, no to na pewno już wiesz, że temperament jest jednym z kluczowych czynników, które decydują o jakości naszych relacji, o sukcesie i trwałości naszych związków. I tak naprawdę już na pierwszym etapie rozwoju relacji, na pierwszych randkach warto, żebyśmy brali pod uwagę również swój temperament i temperament tej osoby, która siedzi naprzeciwko nas. No i celem tej serii jest pokazanie Wam, na co konkretnie zwracać uwagę. Z poprzedniego odcinka wiesz, że wprowadzam Cię tutaj w teorię temperamentu według profesor Helen Fisher, która to przeprowadziła badania na bardzo dużej grupie internautów, singli poszukujących miłości i właśnie na podstawie jej badań wiemy, kto w internecie wybiera się z większym prawdopodobieństwem, kto wchodzi ze sobą w interakcję, ale też na żywo, kiedy spotkamy się, to z kim zaklika i z kim z większym prawdopodobieństwem stworzymy dobrą i trwałą relację. No i tak jak już wspomniałam, ostatnio opowiadałam Ci o eksploratorze, w przyszłych filmach opowiem Ci jeszcze o dyrektorze i o negocjatorze, a dziś chciałabym Ci przedstawić profil budowniczego, temperamentu, który został właśnie przez Helen Fisher nazwany budowniczym. Właściwie to można byłoby też go określić architektem, dlatego że takimi charakterystycznymi atrybutami budowniczego mogłyby być ołówek, cyrkiel, linijka. To jest taki typ człowieka, który lubi zasady, lubi reguły, lubi normy, procesy i czuje się dobrze w takim środowisku, które jest przewidywalne, w którym nie ma zmian, w którym jest nawet pewnego rodzaju stagnacja, nawet można by było rzec nuda. On się czuje komfortowo, kiedy wie, co się zadzieje, jaki będzie kolejny krok. To jest taki typ temperamentu, który jest sumienny, który jest rzetelny, no i jest bardziej introwertyczny, zamknięty w sobie. Są to osoby na pewno bardzo zadaniowe, dobrze radzące sobie w takiej pracy, która wymaga dużej szczegółowości, dużej takiej pracowitości, zaangażowania, ale gorzej radzą sobie w takich obszarach związanych z komunikacją, odczytywaniem intencji innych ludzi, Gorzej radzą sobie również z emocjami. Jest to też taki typ bardzo konkretny, w wypowiedziach raczej lakoniczny, opierający się w podejmowaniu decyzji na faktach, na danych. On też długo podejmuje decyzje, bo porównuje sobie różne tabelki i naprawdę skrupulatnie analizuje nawet do dziesiątej cyfry po przecinku różnego rodzaju dane, nawet jeżeli nie chodzi o jakieś wielkie decyzje życiowe, czy na przykład bardzo poważne wydatki. Tak funkcjonuje nasz budowniczy. No i teraz pytanie, jeżeli poznaliście już w poprzednim odcinku eksploratora, którym ja między innymi jestem, czyli taką osobowość bardzo otwartą, ekspresyjną, lubiącą dużo mówić, która mogłaby pisać książki przygodowe, osobowość, która jest bardzo otwarta na zmiany, która lubi pewną dawkę ryzyka w swoim życiu, jest bardzo ciekawa świata, no to takie pytanie retoryczne, czy dobrą parę stworzy właśnie z budowniczym, czy budowniczy będzie zadowolony ze związku z kimś, kto jest taki trochę mniej przewidywalny, kto może poszukiwać nowości, kto może poszukiwać zmian. Nie do końca oczywiście, o ile na samym początku nawet ktoś taki zupełnie inny może wydawać się ekscytujący, no to na dłuższą metę w relacji z eksploratorem tutaj może czyhać na nich wiele niebezpieczeństw, takich niebezpieczeństw, które będą jednak zbyt blokujące właśnie dla budowniczego. Więc ten budowniczy tutaj, podobnie jak i eksplorator, będzie dobierał sobie partnera na zasadzie podobieństwa. Najlepszym partnerem na życie dla budowniczego jest partner, który zrozumie świat jego schematów, reguł, powtarzalności. Zrozumie to, że budowniczy najbardziej na świecie potrzebuje takiego poczucia bezpieczeństwa, czyli będzie to drugi budowniczy. Ale to nie oznacza, że jeżeli dwóch budowniczych się spotka, czy to na portalu randkowym, czy w rzeczywistości, zaczną się ze sobą spotykać, to to będzie po prostu idealna para, idealny związek i tam nie będzie żadnych wyzwań. Mogą się pojawić wyzwania, no bo zauważmy, że taki budowniczy, każda z tych osób wtedy będzie mocno przywiązana do swoich przekonań, do swoich wartości, do swoich przyzwyczajeń. Ten osobnik, kiedy ma pewnego rodzaju schematy przyzwyczajenia, jakąś powtarzalność dnia, jakiś cykl swojego miesiąca, no to bardzo trudno jest mu z tego zrezygnować, no bo właśnie nie lubi zmian, boi się zmian.
Więc tak naprawdę no, najlepszym układem jest taki układ, w którym spotyka się dwóch temperamentalnie podobnych do siebie budowniczych, którzy jeszcze przy okazji są podobni w innych takich obszarach swojego życia, czyli mają podobne wartości, mają podobny stosunek do wiary, do wyznania, do religii, mają podobne przekonania, często poglądy polityczne nawet, mają podobne spojrzenie na rodzinę i finanse. No i wtedy jest mniejsze prawdopodobieństwo jakiegoś konfliktu i nieporozumień związanych z tym, że po prostu tutaj się na tym poziomie różnimy. Budowniczy mogą z dużym trudem rezygnować z tego, co jest dla nich ważne i do czego się przyzwyczaili. Jest to mało elastyczny typ. Także jeżeli po drugiej stronie będzie drugi budowniczy, ale na przykład mający inne przekonania dotyczące wiary, dotyczące polityki, ale przede wszystkim też codzienności, takiego codziennego życia, tego, jaki tryb życia chcę prowadzić, jak chcę zarządzać moimi finansami, jak chcę wychowywać moje dzieci. Jeżeli tutaj ci budowniczy się różnią, no to mogą mieć ogromne wyzwanie w tym, żeby stworzyć jednak harmonijną relację, ale wszystko da się zrobić. Nawet jeżeli te różnice występują, to jesteśmy w stanie się dogadać, jesteśmy w stanie tutaj tak naprawdę znaleźć rozwiązania i co więcej, nawet ten budowniczy może, jeżeli się zakocha, stworzyć dobrą relację z eksploratorem, czy z bardzo takim ekspresyjnym i silnym dyrektorem, czy też z negocjatorem, o którym będę opowiadała w kolejnych odcinkach. No i rozwiązania, takie wskazówki dotyczące jak to zrobić, jak to osiągnąć, jak osiągnąć stan harmonii, stworzyć długotrwałą relację, jeśli jestem budowniczym, znajdziesz w moim kursie Jak znaleźć miłość życia. Tam jeden z modułów jest poświęcony w całości właśnie teorii temperamentów. Możesz sprawdzić sobie swój typ i krok po kroku sprawdzić to, jak odnajdziesz się w relacji z poszczególnymi typami, jakie szanse tam napotkasz, jakie ryzyka, no i kiedy pojawią się te ryzyka, pojawią się jakieś konflikty, to jak najlepiej sobie z nimi poradzić, tak żeby relacja mogła przetrwać. To wszystko znajdziesz w moim kursie, więc jeżeli ta teoria Cię zainteresowała, to bardzo zachęcam Cię do skorzystania z niego.
A na teraz już Ci powoli dziękuję. Przypominam, że będą jeszcze dwa filmy z tego cyklu, no i stworzę później playlistę, do której będziesz mógł wrócić, w której będziesz mógł sobie porównać te 4 typy temperamentów i sprawdzić, który z tych typów jest Ci najbliższy. Możesz to również sprawdzić w takim quizie, który jest dostępny na mojej stronie internetowej. Tutaj uwaga, w niektórych przeglądarkach i na niektórych urządzeniach te pytania wyświetlają się w takiej nie do końca polskiej chronologii, natomiast to wynika właśnie z typu urządzenia, więc jeżeli Ci się to źle wyświetli, zmień urządzenie. Jeżeli nadal będziesz miał jakieś problemy, to po prostu napisz do mnie maila. Jeżeli tylko nie będę na przykład na urlopie, no to postaram się odpowiedzieć i Ci pomóc. Zachęcam Cię, wszystko oczywiście znajdziesz pod tym filmem. Jeżeli dotrwałeś do tego momentu, czujesz, że jesteś budowniczym, czujesz, że to o Tobie, to daj mi znać w komentarzu, że to Ty. Jeżeli masz jakieś doświadczenia w relacjach z budowniczymi, czy to pozytywne, czy też trudne, to podziel się swoją historią. To jest bardzo ważne dla wszystkich oglądających, słuchających te filmy, dlatego że dzięki temu po prostu się uczymy. Ja z przyjemnością czytam Wasze dyskusje i to, jak dzielicie się ze sobą swoim doświadczeniem i jestem Wam za to bardzo, bardzo wdzięczna. Jeżeli dotrwałeś do tego momentu, to oczywiście łapka w górę, nie subskrybowałeś jeszcze mojego kanału, to jest najlepszy moment, subskrybuj ten kanał. No i oczywiście moc miłości, do zobaczenia, do usłyszenia, pa!